Zaraz będzie...
Zaraz nie Mikołajkiem.
Bye.
Co baje? Oglądałaś sobie filmik?
Tam.
Tam oglądałaś filmik?
Tata.
To nagrał, tak?
Jula, powiedz YouTube.
Bup, bup.
YouTube.
Bup, bup.
A gogle?
Doda.
Co jeszcze powiesz?
Misio pysio.
Misiu, misiu.
Proszę bardzo. Powiedz proszę bardzo.
Proszę bardzo.
A dziękuję. Dziękuję. Gdzie jest Jula? A gdzie jest Jula?
Mama.
A Jula słyszy?
Sisi.
Słyszy Jula?
Nie sisi.
Nie słyszy Jula?
Sie. Sisi, sisi. Sisi, ja.
No tu jest Jula, kuku. Wstawaj z podłogi.
Nie.
A jak jedzie rowerek na spacerek?
Wstawaj z podłogi.
Jak jedzie? Jedzie rowerek na spacerek, tak? I szybko, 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 szybko i ba!
Bam. Mama.
No.
Patrz.
Śpiewaj, powiedz mama.
Jedzie rowerek na spacerek, jaki to ma numerek, szybko, szybko, szybko. I ba!
Bam.
Jula. Jula.
Baba.
Co?
Jula, powiedz, kocham cię.
Kocham cię. No. Kocham cię. No. Pa, pa.
Papa.
Buziaczki sobie.